Emocje się podniosły i parlamentarzyści zaczęli z uwagą śledzić, co dzieje się na mównicy. Rozpoczął to wniosek formalny posła Jarosława Sachajko, który atakował rząd za podporządkowanie się Unii Europejskiej.
Szanowny Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Propozycja nowego unijnego budżetu przedstawiona przez komisarza wysłanego przez premiera Donalda Tuska to zamach na suwerenność Polski i ograbienie rolników oraz samorządów z pieniędzy. Nie umiecie ani wygrywać, ani przegrywać, więc zgadzacie się, aby to Komisja Europejska decydowała, jak i czy Polska będzie się rozwijała. Dajecie Komisji Europejskiej narzędzie szantażowania Polski mityczną praworządnością. Ta propozycja to centralizacja Europy bez zmiany traktatów. To wdrożenie niemieckiej koncepcji Mitteleuropa z 1915 roku, gdzie Polska ma mieć ograniczoną suwerenność, a Polacy mają być tanią siłą.